Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu vlogowego kwietnia, który już się kończy. Ja już się ogarnęłam, coś tam widzieliście. Naszykowałam już kilka rzeczy, wstałam po siódmej, teraz dochodzi za dziesięć dziesiąta, a ja już mam naszykowane w całości na obiad, tylko wystarczy kliknąć gaz. E, za chwilę zabieram się za robienie mm, babeczek bananowych, bo tutaj też już mam już naszykowane wszystko, tylko nie zblendowane. No Nikola spała, nie chciałam jej budzić. I tutaj będę robić y, masełko rozpuszczone i wszystko już tutaj sypane na gofry na śniadanie dla Nikoli. No, oprócz tego dzbanek, yy, znaczy dzbanek, był taki duży kubek herbaty, bo już mi się nie chciało tam grzebać w szklankach, przesuwać się, jak ona spała, nie chciałam jej budzić, dopijam mm. ostatni łyczek mojej drugiej kawy, ale jak tak wcześnie wstaję, to mm, spokojnie później jeszcze idę spać. Oprócz tego robiłam sobie jeszcze dwa paznokcie, bo yy, chyba troszeczkę coś źle zrobiłam, że mi podeszło powietrzem. Yy, no i że tak wcześnie sobie wstałam, więc sobie dorobiłam jeden, dwa, jeden tu i u drugiej dłoni. No samemu też jest ciężko sobie robić, no powiedzmy sobie szczerze, może jak będę miała taką lepszą wprawę, to będą się lepiej trzymać, chociaż i tak dobrze się trzymają powietrze, no tylko w tych dwóch, yy, ale, ale nie jest źle. Chociaż mam ochotę na kolor żółty, tam jest jeden, mam, mam w zestawie żółty, który sobie wybrałam, tylko nie wiem, czy on jest neonowy, czy on taki jest mm, inny. Chciałabym taki kanarkowy, o coś takiego, on nie jest neonowy, taki żółty, ale nie wiem. Yy, dzisiaj ma być bardzo ciepło, bo ponad dwadzieścia stopni. Ja wczoraj trochę posiedziałam na słońcu, I tutaj, zobaczcie, nie, nie będę tak się tutaj rozbierać, ale zobaczcie, jakie mam czerwone. Popsikałam, yy, po, posmarowałam się w ogóle filtrem i teraz popsikałam się jeszcze taką mgiełką z Eveline, taką różową, yy, z drobinkami srebra, więc myślę, że to jeszcze troszeczkę będzie odbijać yy, słońce, bo jednak nie chcę już tutaj sobie opalać. Yy, to tego u Was tak nie, nie widać, jak, ale wczoraj naprawdę to było czerwone. Yy, więc no, nie chciałabym, żeby mi tutaj później skóra schodziła płat, płatami, bo tak często jest, że jak się przypieczemy w tych pierwszych, w tych pierwszych słońcach, to później skóra schodzi, to brzydko wygląda. Wstałam rano, to tak wiecie co, dużo rzeczy można zrobić. A to popłaciłam rachunki, a to właśnie paznokcie, a to obiad pozmywałam. To co tak najmniej szeleszczące, trzeszczące to zrobiłam. Yy, więc posegregowałam śmieci. Nie lubię tego robić, ale kurczę, ktoś musi, no właśnie. No właśnie, więc robię gofry, zobaczymy jak wyjdą. To dla Nikoli tylko będą gofry, bo ja jakoś nie mam ochoty. Coś tam sobie wymyślę na śniadanie. No i co? Zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vloga, na spędzenie ze mną chwili. Właśnie. Jak? Zadowolona jesteś? W końcu zrobiła mama te gofry, co nie? Smaczne? Mhm. Troszeczkę z dżemem i z czekoladą, tak? Znaczy dżemem, taką konfiturą mm, truskawkową, która w sobie nie ma żelatyny, a w składzie ma naprawdę bardzo dobry skład. Zobaczcie, truskawki, miód, cukier brązowy i to wszystko. Tylko te trzy składniki. Jest przepyszna. Nie jest ani za słodka, ani taka za, za mało słodka.
Dobra. A jest taki za, nawet za dobra.
Idealna. Za dobra jest?
Nie, nawet nie jest za dobra, nawet tam sama.
Dobrze. A tam foremki od babeczek. Tak, bo ba- babeczki już się studzą.
No, a tam babeczki się pieczą.
To jedz, kochanie, smacznego.
Studzą.
Myślałam, że się poopalam, a wyszło, powiem wam, że słońce zaszło i nie wiem, czy nie będzie padał deszcz, ale no dobra, wczoraj posiedziałam, to i tak starczy, przyszłam tutaj. Pora na obiad, bo jest druga godzina.
No, nawet pięć po, więc już wstawiłam yy, barszcz, zaraz ziemniaki, teraz pora na krojenie cebuli. O, widzicie, jaka jestem czerwona? Zależy, o, tutaj bardziej widać. I odpisywałam właśnie na komentarze mm, z filmiku z AliExpress. No, ja wiem, <laughs> zacofane trochę to wszystko, powinnam to wcześniej zrobić, ale tak czasami mam, że no nie robię tego od razu, tylko w jakimś czasie. No i widzę, że kurczę, wy zamawiacie, naprawdę, jeszcze zamawiacie z Ali. Ja myślałam, że teraz każdy się powstrzymuje i ze względu, bo nie wiem, czy to dojdzie, czy nie, ale jak poczytałam komentarze, to zgadnijcie, co zrobiłam. Złożyłam zamówienie i ja na AliExpress. Tylko yy, sporo, a może raczej większość rzeczy związana z paznokciami. O, najadłam się. Chwila odpoczynku i sprzątam po obiedzie. Znaczy się, ja już pozmywałam, bo ja nie lubię, jak mam coś w zlewie, więc na bieżąco zmywam. Zerwał się straszny wiatr, nie wiem, czy tam coś było widać, bo coś tam chciałam pokazać Wam, ale, ale tego nie, nie widać. O, przychodzą mi powiadomienia, bo telefon mam w kuchni pewnie z Ali, że transakcja została. Pomyślę, pomyślnie, coś tam, coś tam, no wiadomo, o co chodzi. Dobra, yy, biorę się za, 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 za zamiatanie i mycie podłogi. No właśnie, bez tego ani rusz. No i co, kochani, żegnam się z, żegnam się z wami, bo poduszki znowu są porozwalane. Tu są takie, tu są takie. No właśnie. O, miałam poszukać sobie na Ali jakichś poszewek fajnych. W sensie interesuje mnie coś zielono-różowego, może jakieś liście z kwiatkami zielonymi. Coś takiego. Cztery poszewki bym chciała. Chyba że coś może, nie wiem, w jakimś sklepie, ale jakim? Pepco chyba, że może coś będzie. Ale kiedy ja tam się wybiorę, no nie wiem. Także, kochani, do jutra. Buziaczki. Pa, pa, pa.